Outsourcing w Polsce rozwija się coraz bardziej dynamicznie. Prym wiedzie branża IT, ale daleko w tyle nie pozostają usługi finansowo-księgowe czy kadrowo-płacowe. Z outsourcingu coraz częściej korzystają też branże cechujące się sezonowością, więc branża produkcyjna czy logistyczna. Outsourcing pracowniczy to przede wszystkim optymalizacja kosztów, która pozwala organizacjom zmniejszyć wydatki związane z rekrutacją czy zatrudnianiem pracowników, to jednak także obowiązki, w szczególności obowiązki z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy. Dobrze jest je znać, aby uniknąć konsekwencji związanych z ich naruszeniem. Dzień dobry, nazywam się Monika Czekanowicz, jestem radczynią prawną i specjalistką do spraw BHP, prawniczką w Kancelarii Raczkowski. W dzisiejszym podcaście chciałabym przedstawić Wam zagadnienie związane z odpowiedzialnością pracodawcy za bezpieczeństwo osób nie będących pracownikami, podstawowe obowiązki pracodawcy oraz konsekwencje prawne, które mogą wystąpić w przypadku naruszenia tych obowiązków. Pracodawca zobowiązany jest chronić zdrowie i życie pracowników przez zapewnienie bezpiecznych i higienicznych warunków pracy przy odpowiednim wykorzystaniu osiągnięć nauki i techniki. Zaraz, zaraz, przepis wyraźnie nakłada obowiązek w obszarze BHP wobec pracowników. Co zatem z innymi osobami? Co z niepracownikami, przykładowo właśnie z osobami wykonującymi tzw. outsourcing pracowniczy? Co ze zleceniobiorcami, z wykonawcami dzieła, z osobami współpracującymi z nami na podstawie umowy B2B? Skąd w ogóle pomysł, że również wobec tych osób pracodawca ma jakieś zobowiązania w obszarze BHP? Przepis, który Wam przywołałam, jest pierwszym przepisem działu 10 Kodeksu Pracy, który reguluje kwestie bezpieczeństwa i higieny pracy. W całym tym dziale niestety nie znajdziemy przepisu, który wyraźnie wskazuje na zobowiązania pracodawcy do zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy osobom niezatrudnionym przez pracodawcę. Ten obowiązek pojawia się, ale niemalże na samym końcu Kodeksu Pracy, w artykule 304, który znalazł się w dziale 15, to jest w przepisach końcowych. Łatwo więc go nie zauważyć i nie być świadomym ciążących na nas obowiązkach. Tymczasem Kodeks Pracy jednoznacznie wskazuje, wobec jakich osób, z którymi pracodawca nie jest związany stosunkiem pracy, występować będą jednakże konkretne zobowiązania do zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy. I do tych osób zaliczymy osoby fizyczne wykonujące pracę na innej podstawie niż stosunek pracy w zakładzie pracy lub w miejscu wyznaczonym przez pracodawcę. Do tych osób możemy przykładowo zaliczyć zleceniobiorców, czy właśnie osoby wykonujące dzieło. Osoby prowadzące w zakładzie pracy lub w miejscu wyznaczonym przez pracodawcę na własny rachunek działalność gospodarczą. Tu chyba przepis w miarę jasno wskazuje, iż chodzi tutaj o współpracę na podstawie umowy B2B. Studentów i uczniów nie będących pracownikami, przykładowo wykonujących pracę na podstawie przygotowania zawodowego. Ponadto już nie obowiązek zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy Ale obowiązek zapewnienia ochrony życia i zdrowia dotyczyć będzie osób fizycznych nie biorących w ogóle udziału w procesie pracy, czyli wszystkich tych osób, które z jakiegoś powodu znajdują się na terenie naszego zakładu pracy. Do tych osób będziemy mogli zaliczyć przykładowo naszych klientów, kontrahentów, dostawców, ale także, co może tutaj Państwa zdziwić, na przykład dzieci naszych pracowników. Wobec osób, które wykonują pracę na terenie naszego zakładu pracy lub w innym wskazanym przez nas miejscu, jesteśmy zobowiązani zapewnić te same bezpieczne i higieniczne warunki pracy, co wobec naszych pracowników. Kodeks pracy wyraźnie odwołuje się tutaj do przepisu artykułu 207 paragraf 2, który wymienia nam przykładowe obowiązki wobec pracowników. I do tych obowiązków zaliczymy organizację pracy w sposób zapewniający bezpieczne i higieniczne warunki pracy, zapewnienie przestrzegania przepisów oraz zasad bezpieczeństwa i higieny pracy, wydawanie poleceń usunięcia uchybień w tym zakresie oraz kontroli wykonania tych poleceń, reagowania na potrzeby w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa i higieny pracy oraz dostosowania środków podejmowanych w celu doskonalenia istniejącego poziomu ochrony zdrowia i życia, biorąc pod uwagę zmieniające się warunki wykonywania pracy. Rozwój spójnej polityki zapobiegającej wypadkom przy pracy i chorobom zawodowym, uwzględniającej zagadnienia techniczne, organizację pracy, warunki pracy, stosunki społeczne oraz wpływ czynników środowiska pracy. Uwzględnienie ochrony zdrowia młodocianych, pracownic w ciąży lub karmiących dziecko piersią oraz pracowników niepełnosprawnych w ramach podejmowanych działań profilaktycznych. Wykonanie nakazów, wystąpień, decyzji i zarządzeń wydawanych przez organy nadzoru nad warunkami pracy, wykonywanie zaleceń społecznego inspektora pracy. Jak zatem widzimy, to, że dana osoba wykonuje dla nas pracę nie na podstawie umowy o pracę, ale na podstawie umowy cywilnoprawnej lub umowy o współpracy w ramach prowadzonej działalności gospodarczej, nie zwalnia nas od zapewnienia tym osobom bezpieczeństwa na terenie naszego zakładu pracy. Te osoby nie mogą być gorzej traktowane w zakresie bezpieczeństwa niżeli nasi pracownicy. Przykładowo, jeżeli wskazujemy takiemu zleceniobiorcy konkretne stanowisko pracy w naszej organizacji i przekazujemy mu konkretne narzędzia pracy, to to stanowisko musi być zorganizowane zgodnie z przepisami i zasadami BHP. Nie możemy polecić takiemu zleceniobiorcy wykonywania pracy w pomieszczeniu niespełniających minimalnych wymagań BHP, zbyt małym, niedoświetlonym, o nieodpowiedniej wilgotności. Nie możemy przekazać mu również narzędzi pracy, które w jakikolwiek sposób mogłyby zagrażać jego bezpieczeństwu. Te narzędzia tak samo powinny zabezpieczać tego zleceniobiorcę przed urazami, jak naszego pracownika. Tak samo powinny uwzględniać zasady ergonomii. Niespełnienie tych obowiązków wobec zleceniobiorców, wobec osób współpracujących z nami na podstawie umowy B2B wiąże się z odpowiedzialnością. Proszę pamiętać, że ten obowiązek zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy wystąpi w momencie, gdy ten przykładowy zleceniobiorca będzie wykonywał pracę w naszym zakładzie pracy lub w innym miejscu przez nas wskazanym.
Jeżeli w umowie zlecenia nie wskażemy naszego zakładu pracy jako miejsce wykonywania pracy, nie wskażemy innego miejsca wykonywania pracy i ten zleceniobiorca sam wybierze sobie miejsce do wykonywania pracy, to nie mamy wobec niego żadnych obowiązków. Podobnie będzie, gdy zleceniobiorca będzie wykonywał pracę na własnych narzędziach pracy. No dobrze, a co z tymi pracownikami outsourcingowymi? Czy ich obecność na terenie naszego zakładu pracy wiąże się jeszcze z jakimiś dodatkowymi obowiązkami po naszej stronie? Tutaj odpowiedź jest zdecydowanie twierdząca. Zdecydowanie jednym z najważniejszych obowiązków po naszej stronie będzie obowiązek współpracy z pracodawcą pracowników outsourcingowych. Ten obowiązek będzie się przejawiał w wyznaczeniu koordynatora sprawującego nadzór nad bezpieczeństwem i higieną pracy wszystkich pracowników, czyli tych naszych i tych outsourcingowych. Ustalenie zasad współdziałania uwzględniających sposoby postępowania w przypadku wystąpienia zagrożeń dla zdrowia lub życia pracowników, informowanie siebie nawzajem oraz pracowników lub ich przedstawicieli o działaniach w zakresie zapobiegania zagrożeniom zawodowym, które występują podczas wykonywania przez nich pracy. Ponadto jesteśmy zobowiązani przekazać pracodawcy pracowników outsourcingowych informację o zagrożeniach dla zdrowia i życia występujących w naszym zakładzie pracy, w tym o zasadach postępowania w przypadku awarii i innych sytuacji zagrażających zdrowiu i życiu, o działaniach ochronnych i zapobiegawczych podjętych w celu wyeliminowania lub ograniczenia tych zagrożeń, o których przed chwilą wspomniałam, a także o pracownikach wyznaczonych do udzielania pierwszej pomocy oraz do wykonywania działań w zakresie zwalczania pożarów i ewakuacji pracowników. Te informacje przekazuje dalej pracownikom outsourcingowym ich pracodawca. My nie jesteśmy zobowiązani wobec pracowników outsourcingowych do podejmowania jakichkolwiek działań informacyjnych. Natomiast z uwagi na zabezpieczenie naszych interesów, ja jednak zawsze zalecam upewnienie się, że te informacje faktycznie tym pracownikom outsourcingowym zostały przekazane. To również pracodawca pracowników outsourcingowych jest zobowiązany do zapewnienia im środków ochrony indywidualnej, przeszkolenia tych pracowników czy przeprowadzenia im badań lekarskich pod kątem zdolności do wykonywania pracy. Natomiast tu również warto upewnić się, że ten obowiązek został przez tego pracodawcę pracowników outsourcingowych faktycznie wykonany z uwagi na ciążącą na nas odpowiedzialność. I przechodząc do ostatniej grupy, czyli osób niewykonujących jakiejkolwiek pracy, w szczególności dostawców, kontrahentów, klientów, czy też gości naszych pracowników, do których z mojej praktyki najczęściej właśnie możemy zaliczyć dzieci, tym osobom także jesteśmy zobowiązani zapewnić bezpieczeństwo. Jeżeli którejkolwiek z tych osób wydarzy się jakiś wypadek, przykładowo poślizgnięcie się na mokrej podłodze, czy też przygniecienie przez upadający regał, to wobec tej osoby także będziemy ponosić odpowiedzialność. Przy każdej wspomnianej grupie wskazywałam na odpowiedzialność, która na nas ciąży. Podstawa tej odpowiedzialności nie będzie jednak wszędzie taka sama. W przypadku zleceniobiorców, osób wykonujących dzieło czy współpracujących z nami na podstawie umowy B2B, będziemy ponosić odpowiedzialność wykroczeniową w związku z tym bezpośrednim odwołaniem się ustawodawcy do zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, tak jak wobec naszych pracowników. Odpowiedzialność cywilną na podstawie przepisów kodeksu cywilnego, tutaj na zasadzie winy lub ryzyka, w zależności od tego, czy prowadzimy przedsiębiorstwo wprawiane w ruch za pomocą sił przyrody, czy nie, a także odpowiedzialność karną. W tym przypadku podstawą nie będzie jednak artykuł 220 kodeksu karnego, który penalizuje narażenie na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu wyłącznie pracownika, ale artykuł 160 kodeksu karnego, który penalizuje narażenie na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu każdego człowieka. Tą samą odpowiedzialność cywilną i karną możemy ponosić względem pracowników outsourcingowych oraz gości, jak możemy określić tę grupę niewykonującą dla nas żadnej pracy. Natomiast w przypadku tych osób nie ponesiemy co do zasady odpowiedzialności wykroczeniowej, z wyłączeniem ewentualnie naruszenia obowiązku współdziałania z pracodawcą tych pracowników outsourcingowych, przykładowo w przypadku niewyznaczenia koordynatora. Podsumowując dzisiejsze zagadnienie. Nasz zakład pracy musi być bezpieczny nie tylko dla naszych pracowników, ale także dla osób wykonujących pracę na innej podstawie lub też nie wykonujących dla nas pracy, ale przebywających na terenie naszego zakładu pracy. Jeżeli zobowiązujemy naszych zleceniobiorców czy współpracowników na podstawie umowy B2B do wykonywania pracy w naszym zakładzie pracy na udostępnionych przez nas narzędziach, to nie możemy w zakresie BHP traktować ich gorzej aniżeli naszych pracowników. Mamy dodatkowe obowiązki w przypadku, gdy na terenie naszego zakładu pracy wykonują pracę pracownicy zatrudnieni przez innego pracodawcę, przykładowo pracownicy outsourcingowi. Zabezpieczymy nasz interes w umowie z tym pracodawcą, wprowadzając odpowiednie postanowienia. Ustalmy konkretne zasady wstępu i poruszania się po terenie naszego zakładu pracy dla gości nie wykonujących dla nas żadnej pracy. Możliwość swobodnego przemieszczania się tych osób po terenie naszego zakładu pracy wprowadza znaczące ryzyko w zakresie naszej odpowiedzialności w przypadku zaistnienia zdarzenia wypadkowego. Jeżeli zastanawiacie się, jakie postanowienia wprowadzić do umowy z pracodawcą pracowników outsourcingowych, czy też jakie powinny być zasady wstępu i poruszania się po terenie naszego zakładu pracy osób trzecich, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Zweryfikujemy Waszą sytuację i wesprzemy Was w przygotowaniu odpowiednich dokumentów.